Na chwilę obecną mamy nieco ponad 1000 Pokemonów, a każdy z nich posiada naturalnie swoją własną nazwę, abyśmy mogli je jakoś odróżnić. Nazwy te dzielą się na kilka kategorii. Bardzo proste do zapamiętania, takie jak Marowak czy Hypno, gdzie nawet za bardzo nie musimy się zastanawiać nad ich wymową, ponieważ są one skonstruowane nawet dla nas, fanów z Polski, w bardzo prosty i jasny sposób. Takie, które posiadają nieco dłuższą i cięższą pisownię, jednak wpadają w ucho i dodatkowo należą do dość popularnych Pokemonów, takie jak Gardevoir czy Aegislash. Oraz takie, które jak widzimy, to łapiemy się za głowę i zastanawiamy, jak to do cholery przeczytać. Jednak to, dla kogo jaka nazwa będzie ciężka, a jaka łatwa, jest dość subiektywne, ponieważ różne osoby mają problem z wymową czy zapamiętaniem różnych nazw Pokemonów. I w dzisiejszym odcinku przedstawię wam nazwy Pokemonów, które dla mnie osobiście są tymi najcięższymi. Czy to przez wymowę, czy to przez moją oporność w kwestii zapamiętania ich. Więc pamiętajcie, że lista ta jest mocno subiektywna i trudne nazwy do wymówienia dla mnie mogą być banalne dla kogoś innego. Ja jestem Kataku i zapraszam na materiał. Jeśli film Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki oraz komentarza, jaka nazwa Tobie sprawia najwięcej kłopotów, a teraz zaczynajmy. Na wstępie jeszcze zaznaczę, że nie wstawiałem tu Pokemonów, których nazwy często są w Polsce spolszczane, bo myślę, że każdy wie, że Vaporeon czyta się poprawnie jako Vaporeon, a Tyranitar jako Tyranitar. Natomiast nie mogę przejść obojętnie obok tego Pokemona. Dla jednych jest to Gyarados, dla innych Gyarados, dla jeszcze innych Gyarados. I jak się pewnie domyślacie, żadna z powyższych opcji nie jest tą właściwą, ponieważ poprawna wymowa tego Pokemona to Gyarados. W ogóle wymowa, której używam od kiedy po raz pierwszy zagrałem w Pokemony, czyli Gyarados, jest chyba najmniej poprawna z nich wszystkich, no ale cóż. Jestem już do niej przyzwyczajony i myślę, że nie naprawię tego błędu zbyt szybko. Natomiast w ramach ciekawostki mogę wam powiedzieć, że dość szybko naprawiłem błąd w nazywaniu Zoroarka. I teraz powiecie, co? Jaki błąd? Przecież tu nawet skomplikowanej pisowni nie ma. Pisze się Zoroark, mówi się Zoroark i tyle. Otóż nie z wymową był tu problem, a z tym, że z jakiegoś powodu ubzdurałem sobie, że Pokémon ten nazywa się Zoroark. Byłem tej nazwy tak niesamowicie pewny, że śmiałem się z mojej dziewczyny, która mówiła na niego poprawnie, aż pewnego razu postanowiłem jej udowodnić, że się myli, pokazując ją nazwę w mojej obecności. No i cóż. Okazało się, że to ja z moim Zoroarkiem wyszedłem na totalnego pajaca. Skoro jesteśmy jeszcze przy w miarę lekkich nazwach, to chciałbym pochylić się nad Rayquazą. Jednak nie jeżeli chodzi o jej wymowę, a bardziej pisownię. Otóż jak wspomniałem nawet w odcinku z ciekawostkami o niej, wiele osób zamiast pisać po prostu Rayquaza, z jakiegoś powodu pisze Rayquaza z dodatkowym Y pod koniec. Tak więc cytując tamten odcinek, pamiętajcie, piszemy tak, a nie tak. Skoro te lżejsze przypadki mamy już za sobą, przechodzimy do kategorii pierwszej, czyli nazwy, które na początku sprawiły mi nieco trudności, jednak udało mi się ich bez problemu nauczyć. A pierwszym Pokemonem w tej kategorii jest Sandshrew. Myślę, że raczej nikt z Was nie ma problemu z poprawnym wypowiedzeniem jego nazwy, ponieważ jest on z nami od pierwszej generacji, więc wszyscy zdążyli się już tej wymowy nauczyć. Jednak gdy po raz pierwszy mając 8 lat zobaczyłem tego Pokemona na Game Boyu kolegi z podstawówki, naprawdę nie wiedziałem, jak niby miałbym wymówić jego imię.
Zmieniło się to dopiero, gdy zacząłem bardziej oglądać gameplaye na YouTubie i oglądałem 12-letnią już serię Pokemon Leaf Green na kanale Virgiliusz, od której w sumie zaczęła się moja przygoda z Pokemonami. Virgiliusz miał w swojej drużynie właśnie Sandshrew, więc siłą rzeczy na przestrzeni całej serii nazwa ta pojawiała się dość sporo razy, dzięki czemu szybko ją zapamiętałem. Następny na naszej liście jest Crabominable i tutaj trudność nie wynika z pisowni, bo tutaj wszystko czyta się praktycznie tak, jak się pisze, lecz z niesamowicie długiej i skomplikowanej do wypowiedzenia za pierwszym razem nazwy. Przechodząc dalej, mamy Blacephalona. Większość Ultrabestii ma dość ciężkie nazwy, jednak ta wydaje mi się z nich wszystkich najbardziej skomplikowana. Trudność przejawia się tutaj w członie Acephalus, oznaczającym brak głowy. Jest to dla mnie po prostu ciężkie i niewygodne do wymowy słowo. Nasz następny kandydat wziął się na tej liście tylko i wyłącznie przez fakt, że z jakiegoś powodu mam spory problem z wymową nazw, w których znajduje się litera Q. Zobaczycie na tej liście jeszcze parę takich przypadków, a pierwszym z nich jest Corvisquire. Kiedy wychodziło Pokémon Sword i Shield, naprawdę nie wiedziałem, jak do cholery mam wymówić nazwę tego Pokemona, jednak po dokładniejszym osłuchaniu się z nią okazała się nie być taka straszna. Oczywiście największy problem miałem przy końcówce Squire, oznaczającej giermka, bo zawiera tą diabelską literkę Q. Jednak jak widać, wszystko jest do wyuczenia. Nie uciekamy z Galar, ponieważ kolejnym Pokemonem na tej liście jest Gossifleur, gdzie oczywiście największy problem sprawiała mi ta francuska końcówka Fleur, oznaczająca po prostu kwiat. Kolejnym Pokemonem z Galar będzie Calyrex i tutaj w zasadzie nie mam pojęcia, dlaczego tak ciężko było mi nauczyć się tej nazwy, bo nie jest ona jakoś wybitnie trudna. Najprawdopodobniej spowodowane to było tym, że nazwa ta pochodzi od łacińskiego słowa calyx, oznaczającego pączek. Ale nie taki pączek, tylko taki. Podobnym przykładem jest tutaj Klawf, którego nazwa pochodzi od naprawdę prostych słów, czyli Claw i Cliff. Jednak z jakiegoś powodu musiałem parę razy jego wymowy posłuchać, żeby się z nią oswoić. Myślę, że tutaj chodzi głównie o końcówkę WF, która jest dla mnie dość nienaturalna. Ostatnimi dwoma Pokemonami tej kategorii są Pincurchin i Copperajah, które pojawiły się tutaj z tego samego powodu co Crabominable. Jednak w ich przypadku pisownia wydaje się dla mnie trochę trudniejsza. No to skoro te łatwiejsze pozycje mamy już za sobą, czas przejść do 7 najcięższych dla mnie do wymówienia nazw Pokémon. Posegregowałem je tutaj od najłatwiejszego do najtrudniejszego, tak żebym już na samym wstępie nie połamał sobie języka. Zaczynamy naturalnie od miejsca siódmego, czyli Flabebe. I tutaj możecie sobie zadać pytanie, ale tego Pokemona nie wymawia się po prostu Flabebe? No, macie rację i właśnie dlatego ten Pokemon tak bardzo mnie skonfundował. Jak pewnie wiecie, w końcówce BB u tego Pokemona występuje E z ogonkami, ponieważ jest to francuskie słowo oznaczające dziecko. Kiedy pierwszy raz ogrywałem swoje Y na 3DS-ie i widziałem tego Pokemona, to nie miałem pojęcia, jak to przeczytać. Jakieś ogonki na D, jakieś francuskie słowo, pewnie giga trudne do wymowy, tak sobie wtedy myślałem. Jednak prawda okazała się o wiele prostsza, niż przypuszczałem i dlatego właśnie przez swoją konfundującą pisownię Flabebe ląduje na miejscu siódmym.
Na miejscu szóstym uplasował się Throh i tutaj również możecie powiedzieć, że co jest takiego ciężkiego w nazwie tego Pokemona. Jest krótka i prosta. No i macie rację, ale jako że to moja subiektywna lista, to musiałem go tutaj umieścić, ponieważ często kłopoty sprawiają mi właśnie takie krótkie i proste nazwy, szczególnie jeżeli chodzi o wymowę. Jednak tutaj sprawę załatwił szybki research, po którym okazało się, że jego nazwa pochodzi od słowa throw, czyli rzut. I wymawia się ją praktycznie tak samo, tylko pisownia jest nieco inna, ponieważ zamiast W mamy tutaj na końcu H, co jest dosyć mylące. Na miejscu piątym Pokémon, który pojawił się tutaj z tej samej przyczyny co Throh, czyli Budew. Nie wiem jak wy, ale ja przez naprawdę długi okres czasu czytałem jego nazwę jako po prostu Budew, bo nie wiedziałem, jak ją poprawnie wymówić. A wystarczyło jedynie sprawdzić, że jego nazwa pochodzi od słów bud, czyli pączek, oraz dew, czyli rosa. Na miejscu czwartym znajduje się Masquerain i pewnie już się domyślacie, że jest on tutaj tylko i wyłącznie przez tą zasraną literkę Q w nazwie, która, tak jak już wcześniej wspomniałem, sprawia mi niesamowite problemy. Miejsce trzecie okupuje Thwackey, który znalazł się na nim przez dość dla mnie problematyczne połączenie liter T oraz H oraz stosunkowo długą nazwę. Miejsce drugie Fraxure. Nazwa pochodzi od słów fracture, oznaczającego pęknięcie bądź złamanie, oraz axe, czyli siekiery. I nie są to jakieś niesamowicie ciężkie słowa, jednak axe zostało wplecione do słowa fracture w tak dziwny dla mnie sposób, że do tej pory mam problem z poprawną wymową tego Pokemona. No i na miejscu pierwszym Pokemon, którego nazwy do tej pory nie umiem poprawnie wymówić, czyli Dragalge. Nie dość, że sama w sobie nazwa jest dość trudna, to jeszcze jedno G czyta się tutaj jako faktyczne G, a drugie jako G, co może być mocno mylące. No i to by było na tyle. Napiszcie w komentarzach, jakie nazwy Pokemonów wam sprawiają największe kłopoty. Nie zapomnijcie również zostawić łapki, jeśli film wam się spodobał. Wpadajcie również na mojego Discorda, grupę na Facebooku oraz TikToka. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Hej!